Projektownia Allegro jest odzwierciedleniem dzisiejszych czasów. Ważne jest, aby nasi polscy rzemieślnicy mieli możliwość pokazania swoich wyrobów, sprzedaży, a z drugiej strony rynek, żeby miał platformę, na której będzie mógł uczciwie kupować to, co jest dobre, to, co jest polskie. Zależało mi na stworzeniu takiego miejsca jak projektownia Allegro, w którym Polak będzie mógł kupować polskie produkty, które wykonał polski pracownik, polski twórca, polski rzemieślnik, polski artysta.
Od małego miałam bogatą wyobraźnię, dużo pomysłów, byłam roztrzepanym dzieckiem. No i zaczęłam sobie próbować swoich sił w takich pracach manualnych. Tworzę to, w czym sama bym się ubierała, w co lubię się ubierać. Naszymi takimi wiodącymi produktami są bluzy, płaszcze przeciwdeszczowe, bomberki, no i konkursowe płaszczobluzy. Pomysł narodził się wiosną, także przyszedł taki moment, że stwierdziłam, dobra, robimy coś tak mega długiego. No i na wiosnę, w wiosennej kolekcji pojawił się właśnie ten bluzopłaszcz. Jest wykonany z dzianiny dresowej, drapanej, polskiej produkcji.
Zwycięstwo pani Ani było dla nas dość oczywiste. Dresy, bluzy dresowe Ani są jej własne. To nie jest kopia, to jest własny pomysł. Dla nas też to był produkt, który nam się najbardziej podobał i z naszego punktu widzenia najbardziej rotował. Produkty, które robi Ania, są produktami, ja to zawsze nazywam, dzierganymi sercem. Są to produkty, które mają swoje własne DNA, mają swoją własną tożsamość, są robione przez zespół dobrych ludzi.
Od Allegro otrzymałam bardzo duże wsparcie finansowe, tak, gdyż jestem zwolniona przez rok z prowizji, 500 000 do wykorzystania na kampanie reklamowe w Allegro. Także to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Allegro pomogło mi na pewno wypromować markę. Sprzedaję już u nich 10 lat. Przez ten czas zdobyłam multum klientów zadowolonych, którzy wracają do mnie po kolejne zakupy. Od Ewy nauczyłam się tego, żeby nie zamykać się na jakieś schematy, którymi cały czas podążam. Podpowiedziała mi fajne projekty, takie połączenia kolorystyczne, które mogę wykorzystywać, troszkę inne niż do tej pory. Po odwiedzinach Ewy w mojej pracowni czuję się o wiele, wiele pewniejsza w tym, co robię. Dowartościowana bardzo.